Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem onkezi, a przed wami kolejny odcinek z Minecrafta. Jak widzicie, dokończyłem sobie tutaj budowę mojej norki, super. A raczej zrobiłem tutaj, jak widzicie, taką fajną obudówkę. No i teraz środek wam pokażę cały. Tu mam jakieś skrzynki, pierdoły. Tutaj jakąś farmę. Tutaj będzie kolejna farma i tam jeszcze kolejne dwie, ale to dopiero w budowie. Tutaj mamy farmę kurczoków. Jest już trochę ich się tu rozmnożyło. Tutaj mam jakiś magazyn, tam oczywiście kopalnia. A tutaj już sobie zbudowałem kolejkę. Kolejkę, która ciągnie się do wioski Matewa. Dobra, w sumie mogę wam pokazać, jak sobie tam dojedziemy. W drugą stronę jedź. Halo. Zablokowałem się. Halo. Zablokowała mnie kolejka. Ej. O, odblokowała mnie. Dobra, staniemy sobie tu. Jedziemy. Jedziemy sobie. Przy okazji zwiedzicie sobie cały świat. Znaczy cały świat. Cały nie, ale cały dokąd jest zrobiona kolejka. Ale te shadery naprawdę fajnie wyglądają. Dobra, pojedziemy sobie fajnie. Trochę tą kolejkę budowałem, ale w sumie opłaciło się, bo teraz mamy jakieś połączenie między naszymi domkami. Domkami, no na razie to w sumie tam jest tylko wioska obudowana, bo Matew się gdzieś chce indziej budować. Tutaj muszę badać jeszcze jedno przyspieszenie. O, Matew akurat jedzie. Nie. Why you do this? <laughs> Ja pierdzielę. Ja tu jadę pokazać jego domek, a on tu jedzie. Dobra. Idę w takim razie na górę. Tu się już chyba nie rozpędzę. Jedziemy. Dawaj, dobra. Jakoś jedziemy. Tu już słońce się chowa. Ładnie to niebo wygląda. Dobra. No, tu jest ta jego wioseczka. To mamy taki mały dworzec zbudowany.
No księżyc w sumie też fajnie wygląda. Dobra. Dotarłem. Zabieram ze sobą wagonik. I możemy udać się, pokażę wam tutaj. W sumie to jest tylko budowane, to wam nic nie muszę pokazywać, za chwilę sobie wrócimy. I zajmiemy się budową kolejnej farmy. Farmy dla marchewek i farmy dla buraków. Bo dla ziemniaków już mam. No to oni sobie gadają, to tam w sumie nudne. Dobra, wracamy. Teraz będziemy mieli taką nocną podróż. Nocna podróż, mam nadzieję, że nas żaden mobek nie zabije. Na to liczę. On tu już ma lepiej zbudowane, bo... O, przyciskiem. Też muszę sobie takie coś zamontować. Proszę nie strzelać. O ty kurde. Zombie jeszcze mi tu idzie. Zatrzymie mnie. Nie. Dobra, znowu musimy tutaj dojechać sobie. Tu jest właśnie te konie się respią. Musimy sobie ogarnąć z Matewem jakieś siodła. Będziemy sobie szybciej jeździć. Cześć pająk. Papająk. A ta woda wygląda zarąbiście. Serwer mamy taki na 5 osób tylko. Taki malutki, ale dla nas to wystarczy, sobie gramy. Ile tych mobów tu jest teraz? Do widzenia. Nie ma czasu na gadanie, jedziemy. W sumie to i tak będę gadał, ale wiecie, o co chodzi. O, już widać moją super górę. Dobra, już widać moją super górę. Jestem. Albo shifta trzeba było kliknąć, ja wtedy nie kliknąłem shifta. Tururu, turu, turu. Tururu. Śpimy. Dobra, mamy dzień. No to ja teraz sobie idę budować w takim razie farmę. Co ja tu potrzebowałem? Potrzebować na pewno będę W sumie to nie wiem. Nie, już mam wszystko. Idziemy budować kolejną farmę. Tu już mam zaczęte, jak widzicie. I potrzebuję to sobie teraz wykopać, żeby było również na 9. Na 9 szerokości, żebym miał wszystko tak ładnie symetrycznie. Żeby to ładnie wyglądało. Dobra. Git. To wam przyspieszę, żeby was nie zanudzać. Okej, skończone. Tą pochodnię sobie w sumie przełożę. Ale mam miejsca już, znaczy w ogóle właśnie miejsca nie mam. Dobra, ale coś się zbugowało. Dobra, mniejsza. Teraz będę potrzebował tak. Tutaj na środku pasek do chodzenia. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pasek do chodzenia. Tu będzie woda. Tu będzie ściana. I tu znowu woda. O, węgiel przy okazji. W sumie mi się przyda. Ale to sobie pójdę do kopalni, jak będę potrzebował. Nie chcę teraz tutaj rozwalać. Dobra, czy gdzie ta jeszcze woda miała być? Tu ściana. W sumie ściana była na dwie grubości. I tu jeszcze chyba jedna, tak? Tak, tu jeszcze jedna, albo nawet może dwie. Dobra, na razie to wykopmy. I to było na dwie grubości dotąd. Dobra, i tu była woda. Tak, na 4, to się zgadza. Na 4 woda i tu na 4 woda. Tam za chwilę sobie sprawdzimy na ile, ale widzę, że tu jeszcze jedno. W sumie mogę sobie to tak sprawdzić, czy jeszcze tutaj idzie. O, tu już nie idzie. Czyli akurat dotąd, gdzie było. Mam tutaj przygotowane, więc sobie to podmienię, żeby ładnie było. Już mi się kilof żelazny kończy. W sumie mam ostatni, muszę iść po jakie żelazo.
Potrzebuję pochodnie. Tu jest. Tu mam właśnie bitruty, czyli buraki. Dobra, dajmy sobie na razie byle gdzie, żeby tylko jasno było. I tu jeszcze jeden, dobra. Tu też w sumie. Tam może zrobimy przejście do kolejnego pomieszczenia. Co ja mam? Wełny nie potrzebuję. Tego to będę potrzebował w sumie, bo to granit. O. Do tego chodzenia właśnie. I tutaj tak samo. Tu zrobimy chyba ścianę, tak jak w tamtym wypadku, tak. A dotąd, dobra. I dotąd. Tu nie. Tu tak. Dobra. A nie, bo tu też przecież. Tak, tak. Tak, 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 tak. I tak. To będzie tu na 4, tu na 4. I to możemy sobie zamurować. Dobra. Chociaż tutaj... O, tu sobie damy szkło. Dobra, to na razie wywalimy i tu sobie damy szkło. I tu sobie będziemy mogli chodzić. No, tak będzie ładniej. Się wydaje. Jak tu będzie szkło? Dużo ładniej będzie. O, tu nie ma miejsca. Dobra, to to wywalmy. I teraz muszę iść po wodę. I tu sobie troszkę pobiegam. Przy okazji idę odłożyć ten kobel, bo mam go trochę za dużo. Tururu. O, tak to ma wyglądać właśnie. Dobra, to trzeba podkładać. I to też, ok. I potrzebuję... Dobra, kilofu jeszcze trochę mam. Na razie z tą wodą sobie pobiegam. Tylko to jedno źródełko zrobić, potem już będę miał wystarczająco, więc zacznijmy od tego małego. Tylko 3 wiaderka potrzebuję, czy nawet 2. I tu jeszcze muszę zrobić coś, żebym mógł sobie tam przeskakiwać.
Zobaczymy jeszcze jakąś taką klapkę jak w horcie. Coś takiego by mi się przydało. Kurde, nie trafiłem. O, widzicie, tu jeszcze jedno i będzie. No i co jest tutaj? O. Dobra, teraz możemy sobie napełnić pozostałe zbiorniki. I to będziemy musieli jeszcze wyłożyć dirtem, żeby ładnie to tutaj fajnie wszystko wyglądało. Znaczy wyglądało, żeby to w ogóle funkcjonowało. To na pewno mi się kilo zepsuje. A to wam też przyspieszę. Nie będę was zanudzał tym. O, tu jeszcze muszę wykopać. Okej. I więcej pochodni. Co ja chyba mogę sobie teraz zrobić? Mogę. To sobie damy tak ładnie. Tu może jedną. Tu, tu. Tu. Tu i tu. I jeszcze jak tutaj będzie szkło, to można dać tutaj. Tutaj jedną. I tutaj jedną. No i ładnie. A, trzeciej. W sumie może być. Damy tu od końca. Tu nawet dwie dajmy. Czemu nie? Dobra, czy mam dirt, czy wyrzuciłem? Oczywiście zostawiłem. Na razie sobie to skopię. Na razie sobie to skopię. Dobra, skopię to. Pójdę po dirt. I za chwilę zobaczymy się. Znaczy widzimy się cały czas, ale ja będę do was mówił po przyspieszonym tempie.
Okej. Tutaj skończyłem. Także teraz możemy sobie to wszystko tutaj urzeźnić. Nie wiedziałem, czy mi starczy, więc wolałem zrobić sobie nową, żeby potem nie biegać. I tak już jak widzieliście na przyspieszonym filmie troszkę pobiegałem. O, jeszcze się wybierzemy po piasek, żebym mógł zrobić tutaj te szklane okna, żeby to ładnie wyglądało. No dobrze zrobiłem, że poszedłem. Teraz tak, tam dałem już ziemniaki, ale ziemniaki normalnie będą tutaj. Nie, sorry, tu będą ziemniaki, tu będą bitruty, czyli buraki. Okej. Tu będą ziemniaki, ale już sobie tam posadziłem, jak tylko urosną, to sobie je dam tutaj. Czy to ryby? Tak mi się wydawało. Mniejsza. Dobra. A teraz sobie jeszcze polecimy po jakiś piasek. Może przy okazji tutaj zrobimy tak, żeby było ładnie. Ja lubię, jak jest ładnie. Trzeba dbać o swoje włości. Dobra, tak. No tu mam dużo roboty. Zacznijmy sobie może od tej strony. Tam dołu już nie potrzebuję, tam gdzie jest woda, ale tutaj, gdzie te boki są, to będę potrzebował i tak to dookoła. W sumie mogę sobie nawet to teraz zrobić. No wiecie, żeby to wyglądało tak jak z tej strony. Zrobimy sobie to dookoła. No i tą górę też wymienię, żeby to ładnie wyglądało. Bardzo ładny ten kamień jest. Fajnie wygląda. Nie trafiłem. Tu jeszcze mi rozwaliło. O. No, rozwal. Dobra. Czemu to mi tak stawia? Tam nie musiałem, ale w sumie to jeden klocek. Tam się nic nie stanie. Dobra, to sobie poznika. I mamy tutaj w miarę ładnie. O, to mi się nie podoba. To musi zniknąć. Pochodnia. Pięknie. I tu będzie szkło. No, będzie fajnie, muszę przyznać, będzie fajnie.
Dobra, to ja teraz sobie lecimy po szkło. Teraz sobie lecimy po szkło. A widzicie, tu mam właśnie te ziemniaki. Ten już chyba urósł, tak? Tak, urósł. Czyli mogę sobie od razu zabrać tam. Ale dobra, na razie tu rozsadźmy je wszystkie, niech one sobie tu rosną. Potem przesadzimy te marchewki tutaj, a tam ziemniaki na górę. Będzie super. W sumie tu nawet nie muszę, bo tu się da normalnie przejść, nie muszę tu nic robić. A tak naprawdę to te farmy są obok siebie. Już tutaj. Tutaj już gdzieś będą te farmy. Nie chcę mi się tego sprawdzić, żeby nie niszczyć, ale już gdzieś tutaj te farmy będą. Także z tym naprawdę będzie fajnie. Tutaj mamy te kuraki. Możemy w sumie jeszcze trochę rozmnożyć. A potem pozabijać te dorosłe, których jest już masa. Ale mam też tych nasion tyle, że nawet nie wiem, które się rozmnożyły, które nie, ale jeszcze expa się dostaje za rozmnażanie, widzieliście? Dobra. Starczy wam. Róbcie kuraki. O, urosły te drzewa, które sobie posadziłem. To dobrze, bo właśnie mi się drewno kończyło. Wezmę sobie przy okazji troszkę. Na patyki. Elegancko. Może jakieś sadzonki spadną. O, jabłko spadło. Zrobimy sobie złote jabłko. O, mamy sadzonkę. Jeszcze jedną mi dajcie. Dobra, mam. Dwie wystarczą. Dwa drzewka ścięliśmy, to dwie sadzonki wezmę. Co ja teraz potrzebowałem? Coś jeszcze potrzebowałem. O, tych jajek mamy. Coś jeszcze potrzebowałem, ale nie mogę sobie przypomnieć co. Za Chiny sobie nie mogę przypomnieć, co potrzebowałem. Ale po coś miałem iść. A, po piasek. Dobra. Tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę, tego, tego nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie chcę i nie chcę. I tego w sumie też nie chcę. Dobra, wolnik sobie dajmy tutaj, żeby czekał na Matewa, na przyjazd do Matewa. A teraz idę sobie po piasek. O, w sumie tędy będzie szybciej po piasek. Bo już tutaj mamy piasek niedaleko. No tam. Tylko łopaty nie mam. To się wracam po łopatę. Bo nam to będzie za wolno szło łapą. Niewiele tego trzeba, ale jednak dużo szybciej będzie łopatą. Ja mam tu jeszcze jakąś sztabkę żelaza. Dobra, to zrobimy koblową. Na wszelki wypadek wezmę drewno, bo nie wiem, czy mam tam patyki. W sumie koblowa wystarczy, bo za dużo tych okien nie potrzebuję.
Okej. Możemy lecieć. Nie chcę tu jakoś za bardzo niszczyć tych moich okolicznych, ale akurat tutaj nie jest tutaj piasek nikomu potrzebny, a mi na pewno jest potrzebny. O, patrzcie, tutaj sobie przepłynę, piasek sobie wezmę. Pięknie, idealnie dla mnie. A tutaj się poszerzy nasze oczko wodne. Będzie bardzo ładnie. O. Dobra, teraz trzeba zrobić nurka. Te dwa jeszcze wezmę. Dobra, to dozbieramy i powinno starczyć. No, bez problemu, tak nazbieraliśmy. Ale wolę mieć więcej niż za mało. Teraz podlecimy szybko do góry, zrobimy to szkło i będziemy kończyć ten odcinek. Jeśli Wam się oczywiście podoba seria, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Myślę, że kolejny odcinek będzie już z ekipą. Na razie był tylko Matew, on sobie tam buduje, to w sumie i tak bym z nim nic nie robił. Ale na razie w tym odcinku gram sobie sam. Dobra, to tak, tu gdzie węgiel. Mamy trochę węgla. Dobra, niech to się przepala. No i poczekamy na Matewa. A raczej na noc. Jak tam ziemniaki? Marchewki tutaj jeszcze nie. Ziemniaki tu się... Ziemniaki można wziąć. Dobra. Tutaj na razie tego nie potrzebuję. Dobra, śpimy. Dobra. Ile mamy szkła? 6. Chyba za mało. Zrobimy tak.
Połowę tu, połowę tu. I będzie. Gdzie to? Będzie szybciej na pewno. Zobaczymy, jak to sobie będzie wyglądać tam. Jeszcze sobie ściągnę tekstur paka na to, żeby szkło było takie przeźroczyste chyba. Będzie to ładniej wyglądać. Chociaż tu i tak będzie to ładnie wyglądać. Tak, tu będzie spoko to wyglądać. Dobra, to idziemy po resztę szkła, która będzie już się przepaliła. Jeszcze sobie zjemy chlebka. Tururu, tururu. 4, 5. Będę tak biegał. Ale chcę, żebyście już to zobaczyli w tym odcinku jeszcze. Dobra. O. Tutaj w sumie można by dać nic. Tak jak jest nic, jest ok. Czyli jeszcze potrzebuję 6 plus 8, 14 sztuk szkła. I będzie spoko. O, buraki rosną. Beetroot. A, beetroot i beetroot seeds. To spoko. Dobra, 14 szkła. I będziemy mieli gotową. Nie wiem, czy tu by też tak nie zrobić. Chyba też tak zrobię, żeby było ładnie. Coś mi się wydaje, że też tak zrobię. Diamentów niestety jeszcze nie znalazłem. Dobra, jeszcze dwa. Diamentów niestety jeszcze nie znalazłem, ale będę szukał. Będę szukał. Dobra, mam. Ja to się już dopali, będę miał więcej szkła na tą stronę jeszcze. Na pewno nam się przyda. O, źle obliczyłem. Jednak trochę więcej. 16, bo tu jest 8 plus 8. Aha, ja myślałem, że tu jest 3 tylko. Tu faktycznie 4. Dobra, to idę po jeszcze 2. Na pewno już będą gotowe. I tak w ogóle to ile tego tu mamy jeszcze? No za mało. <laughs> Na drugą stronę. No to jeszcze pójdę po piasek. No ale to już zrobię poza odcinkiem. Widzieliście jedną stronę, także będziecie wiedzieć, o co chodzi. To cóż ludzie, ja się z wami żegnam. Także trzymajcie się. No i do usłyszenia. Cześć!